Czy zauważyłeś, jak twój pies wydaje się wiedzieć, kiedy nie czujesz się dobrze? Czasami podchodzi do ciebie, siada obok ciebie w milczeniu lub nawet stara się cię pocieszyć w sposób, który tylko on potrafi. Ale czy psy naprawdę wiedzą, kiedy jesteśmy smutni, czy to tylko przypadek? Prawda stojąca za tą więzią może być jeszcze bardziej zaskakująca, niż myślisz. W tym filmie przyjrzymy się nauce, która wyjaśnia, jak psy mogą wyczuwać nasze emocje i jak potrafią dostrzegać nasze najgłębsze uczucia. Przygotuj się na zaskoczenie wynikami badań naukowych, które ujawniają, co naprawdę dzieje się za tym zachowaniem psów. Lepiej zrozumiesz wyjątkową i głęboką więź, którą masz ze swoim wiernym przyjacielem. Zostań z nami do końca, aby odkryć odpowiedź na to pytanie, które wielu z nas nurtuje. Czy nasze psy wiedzą, kiedy jesteśmy smutni? Odpowiedź zmieni sposób, w jaki postrzegasz swojego pupila. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu o tajemnicach i ciekawostkach ze świata psów. Jeśli kochasz poznawać swojego najlepszego przyjaciela i chcesz wiedzieć wszystko o tym, jak myśli, to miejsce jest dla ciebie. Zaczynamy. Jeśli jesteś miłośnikiem psów, prawdopodobnie już się zastanawiałeś, czy mój pies wie, kiedy jestem smutny? Albo może zauważyłeś, że w trudniejszych dniach twój futrzany przyjaciel wydaje się zbliżać do ciebie, oferując ci swoje towarzystwo w sposób bardziej troskliwy. Ale czy to tylko przypadek, czy nasze psy naprawdę mają zdolność wyczuwania naszych emocji? W tym filmie dokładnie przyjrzymy się tej kwestii i przedstawimy najnowsze odkrycia naukowe na temat psów i ich niesamowitych zdolności emocjonalnych. Przygotuj się na coś, co cię zaskoczy. Pierwsze: moc węchu psa. Mówiąc o zachowaniu psów, nie możemy zacząć bez wspomnienia o jednym z ich najbardziej wyczulonych zmysłów – węchu. Psy mają zdolność węchową od 10.000 do 100.000 razy silniejszą niż ludzie. Oznacza to, że potrafią wykrywać zmiany chemiczne w naszym ciele, coś, czego my nawet nie zauważamy. I to właśnie może wyjaśniać, dlaczego psy wiedzą, kiedy jesteśmy smutni. Kiedy jesteś smutny, twoje ciało uwalnia szereg różnych substancji chemicznych, takich jak kortyzol, znany jako hormon stresu. Psy, dzięki swoim wysoce rozwiniętym zmysłom, potrafią dostrzegać te zmiany, często zanim sam to zauważysz. Wykrywają te zmiany w feromonach w naszym ciele, a na podstawie tych informacji potrafią wyczuć, że coś jest nie tak. Drugie czytanie naszych emocji. Oprócz węchu, psy mają także niezwykłą zdolność odczytywania naszych mimik twarzy i języka ciała. Są bardzo wrażliwe na nasze emocje, potrafią dostrzec, kiedy jesteśmy smutni, zestresowani, szczęśliwi, a nawet zirytowani. Dzieje się tak, ponieważ przez tysiące lat współżycia z ludźmi psy wyewoluowały, by stać się niezwykle wrażliwe na nasze emocje. Obserwują nasze ruchy, naszą postawę, a nawet ton głosu. Badania naukowe wykazały, że psy potrafią rozróżniać ludzkie wyrazy twarzy radości i smutku, a nawet reagować na to, co zauważą. W badaniu przeprowadzonym przez Uniwersytet w Portsmouth w Anglii naukowcy pokazali psom obrazy ludzkich twarzy z różnymi emocjami.
Wyniki były zaskakujące. Psy wykazywały wyraźnie odmienne zachowanie przy oglądaniu smutnych twarzy w porównaniu do radosnych. Gdy widziały smutną twarz, zbliżały się do człowieka, jakby chciały zaoferować wsparcie i pocieszenie. Trzecie, empatia psów. Empatia to kluczowa cecha, jeśli chodzi o zrozumienie zachowania psów. Kiedy jesteś smutny lub zestresowany, twój pies może podejść do ciebie w troskliwy sposób, położyć się obok ciebie lub nawet polizać twoje ręce lub twarz. To nie jest tylko odruchowy akt czułości, ale oznaka, że twój pies stara się połączyć z tobą emocjonalnie. W badaniu przeprowadzonym na Uniwersytecie w Lincoln naukowcy obserwowali, jak psy reagują na swoich właścicieli w sytuacjach emocjonalnych. Kiedy właściciele byli wyraźnie smutni lub zaniepokojeni, psy zwykle podchodziły do nich, szukając uwagi lub wykazując zachowania pocieszające, takie jak pocieranie głową o rękę właściciela lub położenie się obok niego. Sugeruje to, że psy nie tylko dostrzegają nasze emocje, ale także mają zdolność empatii, starając się złagodzić nasz ból emocjonalny. Czwarte, instynkt ochronny psów. Psy mają także bardzo silny instynkt ochronny, szczególnie wobec osób, z którymi mają głęboki związek emocjonalny. Kiedy jesteś smutny, twój pies może poczuć potrzebę ochrony cię, jakby opiekował się tobą, swoim przywódcą stada. Ten instynkt pochodzi od ich dzikich przodków, którzy żyli w grupach i mieli silną potrzebę troszczenia się o siebie nawzajem, aby zapewnić przetrwanie. Ponadto, obecność psa może pomóc obniżyć poziom stresu i lęku. Wiele badań wskazuje, że bycie blisko psa może obniżyć ciśnienie krwi i uwolnić endorfiny w mózgu, co poprawia nastrój osób cierpiących na smutek lub stres. Dlatego reakcja psa na zauważenie, że jesteśmy smutni, nie jest tylko emocjonalna, ale także biologiczna, stanowiąca naturalny sposób na złagodzenie napięcia, które czujemy. Piąte, co mówią naukowcy. Badacze z różnych uniwersytetów na całym świecie stale badają zachowanie psów w odniesieniu do ludzi. Niedawne badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Kyoto w Japonii wykazało, że psy potrafią rozpoznać, kiedy ich właściciel jest smutny lub zestresowany i reagują spokojniej i bardziej wspierająco. Psy nie tylko reagują na fizyczne zmiany w otoczeniu, ale także na zmiany emocjonalne w swoim otoczeniu, pokazując zdumiewającą zdolność rozumienia stanów emocjonalnych ludzi. Co więcej, badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Bristolu pokazało, że psy potrafią rozróżnić ludzkie zachowania związane ze szczęściem i smutkiem. Naukowcy umieścili psy w pokoju, w którym ich właściciele pokazywali różne wyrazy twarzy i obserwowali, jak psy reagują na te wyrazy. Wyniki wskazywały, że psy były znacznie bardziej skłonne do zbliżania się do ludzi z smutnymi wyrazami twarzy. Szóste, rola więzi między tobą a twoim psem. Relacja między tobą a twoim psem również odgrywa kluczową rolę w tym procesie.
Im silniejsza więź emocjonalna, tym większa zdolność psa do wyczuwania twoich emocji. Dzieje się tak, ponieważ podobnie jak inne istoty emocjonalne, psy rozwijają wrażliwość na zachowanie i potrzeby swoich właścicieli. Więź ta może być wzmocniona przez codzienne interakcje, troskę, a przede wszystkim miłość i czułość. Psy, które mają silną więź z właścicielem, są bardziej skłonne do zauważenia, kiedy coś jest nie tak, a często szukają pocieszenia w sposób, w jaki tylko zwierzęta z głęboką więzią emocjonalną mogą to zrobić. I oczywiście to zachowanie polegające na pocieszaniu swoich właścicieli może również wynikać z chęci psa, by utrzymać harmonię w rodzinnej stawie, czując, że to jego odpowiedzialność wspierać emocjonalnie swoich bliskich. Siódma nauka stojąca za rozumieniem emocji przez psy. Ale jak psy rozwijają tę zdolność do odczytywania naszych emocji? Odpowiedź może tkwić w teorii socjalizacji. Psy zostały udomowione przez tysiące lat, a jednym z głównych powodów, dla których ta współpraca była udana, była właśnie zdolność psów do rozumienia interakcji emocjonalnych z ludźmi. To społeczne zachowanie empatii zostało udoskonalone przez ewolucję, pozwalając psom łączyć się z ludźmi na głębokich poziomach. Psy są wysoce obserwacyjne i szybko uczą się emocjonalnych reakcji osób, z którymi żyją. Oznacza to, że z biegiem czasu twój pies nauczy się twoich reakcji emocjonalnych i może nawet przewidywać, kiedy jesteś smutny lub zmartwiony. Empatia psów to nie tylko instynktowny fenomen, ale także umiejętność, która rozwija się z czasem poprzez współżycie i zauważanie emocji ludzkich. Teraz, gdy dokładnie zbadaliśmy niezwykłą zdolność psów do wyczuwania naszych emocji, możemy stwierdzić, że są one zdecydowanie bardziej wrażliwe i uważne na nasze stany emocjonalne, niż wielu z nas przypuszczało. I to, co jest jeszcze bardziej zaskakujące, to fakt, że ta wrażliwość nie jest tylko instynktowna lub odruchowa. Jest to rezultat tysięcy lat współżycia i wzajemnej adaptacji, co sprawia, że psy są nie tylko towarzyszami, ale prawdziwymi emocjonalnymi obserwatorami naszego życia. Nauka pokazuje nam, że psy nie tylko wyczuwają, kiedy jesteśmy smutni lub zaniepokojeni, ale także potrafią działać aktywnie, próbując nas pocieszyć, czy to oferując swoją obecność, czy wykonując czułe gesty, takie jak liżenie naszych rąk lub leżenie obok nas. Robią to, ponieważ w swoim głębokim instynkcie ochrony i empatii rozumieją, że nasz smutek jest częścią naszego stanu emocjonalnego i chcą pomóc złagodzić ten ból. Ta więź wykracza poza zwykłe tradycje towarzyskie. To prawdziwy akt przyjaźni, zrozumienia i, dlaczego nie, bezwarunkowej miłości. Co więcej, fascynujący jest również fakt, jak węch odgrywa rolę w tym procesie. To, że psy potrafią wykrywać zmiany chemiczne w naszych ciałach, takie jak uwalnianie kortyzolu, gdy jesteśmy zestresowani lub smutni, jest niezwykłą umiejętnością, która pozwala psom intuicyjnie nas zrozumieć. One wiedzą, w sposób, którego my nawet nie zauważamy, kiedy cierpimy, i to wyjaśnia wiele ich czułych i ochronnych reakcji. Ewolucja tych niesamowitych stworzeń przez wieki była kierowana ich zdolnością do łączenia się z nami.
A to, co widzimy dzisiaj w relacji między ludźmi a psami, jest odzwierciedleniem partnerstwa, które zostało zbudowane na wzajemnym zrozumieniu, wymianie emocjonalnej i lojalności. One nie są tylko zwierzętami domowymi, są partnerami w naszej emocjonalnej podróży. Są obecne w naszych radościach, ale jeszcze bardziej wyjątkowe są w momentach smutku, kiedy starają się zapewnić nam pocieszenie i spokój. Warto podkreślić, że empatia psów nie jest cechą, która występuje tylko u psów niektórych ras czy temperamentów. Wszystkie psy, w miarę swojego życia i doświadczeń, rozwijają tę umiejętność wyczuwania i reagowania na emocje ludzi, szczególnie tych, z którymi mają silniejszą więź emocjonalną. Ta więź, zasilana codziennymi interakcjami, troską, a przede wszystkim miłością i czułością, tworzy głęboką więź emocjonalną, która jest wzajemnie korzystna. Kiedy dbasz o swojego psa, on dba o ciebie i to jest coś, co wykracza poza jakiekolwiek wyjaśnienia naukowe. Jest jednak coś jeszcze ważniejszego, co powinniśmy pamiętać. Psy mają moc nauczania nas, byśmy byli bardziej empatyczni, bardziej uwrażliwieni na emocje innych i byśmy doceniali chwilę towarzystwa oraz prawdziwego wsparcia. Pokazują nam, poprzez swoje proste gesty, moc czułości i solidarności, coś, co często umyka w codziennym, zapracowanym życiu. Przypominają nam, że często najprostszym aktem obecności przy kimś może być największe pocieszenie, jakie możemy zaoferować. Dlatego patrząc teraz na swojego psa, pamiętaj, że nie jest on tylko zwierzęciem domowym, ale prawdziwym przyjacielem, emocjonalnie inteligentnym bytem, który, bez słów, rozumie, kiedy potrzebujesz wsparcia. I tak jak on zawsze jest gotów być przy twoim boku, ty również możesz być przy nim, oferując miłość, czułość i opiekę, ponieważ ta więź jest wzajemna i głęboka. Teraz, gdy znasz prawdziwą naturę emocjonalną psów, ciesz się jeszcze bardziej obecnością swojego futrzanego przyjaciela. Doceniaj relację, którą macie, i zrozum, że w głębi duszy oboje macie sobie wiele do zaoferowania. Psy nie tylko wiedzą, kiedy jesteśmy smutni, one również wiedzą, jak uczynić nasze dni lepszymi, robiąc to z oddaniem, które jest niezrównane. Są naprawdę naszymi najlepszymi przyjaciółmi, zawsze gotowymi, by nas wspierać, niezależnie od sytuacji. Jeśli zaskoczyły Cię odkrycia na temat relacji między psami a ludźmi i jeśli poruszyła Cię dedykacja oraz empatia Twoich futrzanych przyjaciół, nie zapomnij podzielić się tym filmem z innymi miłośnikami psów. Im więcej osób pozna tę wspaniałą prawdę, tym bardziej będziemy mogli celebrować i doceniać tę wyjątkową i głęboką więź, która istnieje między nami a naszymi wiernymi towarzyszami. I pamiętaj, są zawsze przy Twoim boku, w dobrych i złych chwilach, gotowi, by sprawić, byś się uśmiechnął, nawet gdy łzy spływają po Twojej twarzy. Polub, podziel się i zasubskrybuj nasz kanał, aby nadal śledzić niesamowite treści, takie jak ta. Do zobaczenia w następnym filmie, a nie zapomnij przytulić swojego psa, bo z pewnością poczuje, jak bardzo cenisz jego obecność.